Cześć! Dziś kolejna szybka recka, a w niej usn Trust 25 Protein. Zapraszam. Opakowanie to plastikowa butelka 330 ml. Jest profilowana, przez co wygodnie trzyma się ją w dłoni. Na butelkę naniesiona została folia termokurczliwa zawierająca wszelkie informacje, czyli skład, makro itd. W oczy rzuca się smakowita grafika sugerująca smak napoju. Pod zakrętką aluminiowe zabezpieczenie. Co do składu, to jest niedługi. Mleko odtłuszczone, białka mleka, woda, aromaty, zagęszczacz i tutaj guma gelan oraz karagen, słodziki, którym jest sukraloza i enzymy, w tym przypadku laktaza. Makro produktu w całej butelce wygląda następująco. 172 kilokalorie, 0,7 g tłuszczu, w tym nasyconych również 0,7 g, 16 g węglowodanów, w tym 16 g cukru, 26 g białka i pół grama soli. Cena za butelkę to około 8 zł, zależnie gdzie kupujecie. Konsystencja oraz smak. Do recenzji wybrałem smak truskawkowy. Napój ma lekko brązowe zabarwienie, co mnie lekko zdziwiło, bo wygląda jak shake czekoladowy. Aromat i smak truskawkowy jest lekko niesatysfakcjonujący, mogłoby być go więcej. Nadal jednak czuć, że to truskawka, tudzież truskawka ze śmietanką. Co do konsystencji, to tutaj jest super. Jedwabiście gładka, idealnie gęsta. To właśnie konsystencja moim zdaniem robi całą robotę i nadrabia braki w departamencie smaku. Sumarycznie ode mnie solidne 7 na 10. I na koniec krótkie podsumowanie. Jak sama nazwa produktu wskazuje, dostarcza nam 25 gramów białka w całej porcji, czyli w całej butelce. Istnieje również wersja 50, Protein 50, która dostarcza nam wedle nazwy 50 gramów. I taka butelka ma wtedy pojemność 500 ml. W odróżnieniu od większości szejków białkowych, ten tutaj nie bazuje na koncentracie czy izolacie białka serwatki. W zasadzie całe białko w nim pochodzi po prostu z mleka. Wiąże się z tym również druga sprawa, mianowicie zawiera aż 16 gramów cukru. Oczywiście całkowicie naturalnego pochodzenia. W związku z tym, jak dla mnie, jako shake potreningowy, super. No i trzecia rzecz, produkt reklamowany jest jako niezawierający laktozy. Mamy tu trochę cukru mlecznego, no bo produkt oparty na mleku, ale tutaj z pomocą przychodzi dodatek enzymu laktazy, który pomaga strawić laktozę. Niemniej nie polecałbym tego szejka osobom, które mają ciężką nietolerancję laktozy, gdyż dodatek enzymu może okazać się niewystarczający.